Żyjemy coraz dłużej. Niestety nie wszystko w naszym organizmie funkcjonuje tak jak dawniej. Czasem trzeba zajrzeć do wnętrza, do środka, żeby się zorientować, że niektóre organy należy podleczyć, a niektóre wręcz usunąć. Przed każdym z nas staje koszmar rozprucia brzucha, wielotygodniowego pobytu w szpitalu, no i całej traumy z tym związanej. Laparoskopia jest jedną z najnowocześniejszych metod operacyjnych. Ma te zalety, że nie rozcina powłok brzusznych, natomiast dwoma, trzema otworami dostaje się do środka i usuwa to, co potrzeba. Poza tym tego samego dnia możemy już wstać, a bardzo często następnego wyjść ze szpitala. Najczęściej nie bierzemy dodatkowych leków, co nas seniorów, jak wiecie, bardzo obciąża. Całym sercem popieram akcję społeczną AkcjaLaparoskopia.pl.